Cześć, tu Kacpi.
I Benny, hejka.
Dzisiaj omówimy taką mini kolekcję kostek, no, używanych.
Tak, to są będą kostki używane. Nigdy się nie pokazały unboxingi na naszym kanale z tych kostek, ponieważ nabyliśmy je jako używane albo drogą zakupu, bądź wymiany za inne kostki. Także no i jest ich tu parę, chcieliśmy też Wam je pokazać. Może ja zacznę. To jest kosteczka Rubik's. To jest ta wersja starsza, to nie jest za dwa tysiące trzynaście. Nie ma naklejek, tylko ma te tile. Chodzi średnio, jeżeli chodzi o samo poruszanie. Bardzo zbita, praktycznie jej nie da się rozchylić. Kompletnie nie ścina w żadną stronę. Może tam pięć stopni i tyle. Także trzeba po prostu bardzo... Chodzi nawet przyjemnie, tylko trzeba bardzo dokładnie kosteczką ścianki dokręcać.
Kolejny produkt firmy Rubik's, Futuro Cube, konsola do gier sześcienna. Można też łączyć na, ze sobą na przykład dwie kostki, to też jest ciekawe. Mamy tutaj bardzo dużo gier, regulację głośności. Ogólnie taka konsola do gier w stylu sześciennym. O.
Kolejny Rubik's, trzeci. Jest to kosteczka trzy na trzy, również to jest ta stara wersja. Chodzi masakrycznie. O ile tamta jeszcze chodziła średnio, tu jest totalna masakra, praktycznie nie da się tym obracać. Nie ma żadnych regulacji, także chodzi beznadziejnie. Średnio zbita jest, niby już ją luzowaliśmy coś, ale to jest bardziej do kolekcji, żeby mieć po prostu też tego klasyka w kolekcji.
Ja zacznę omawiać takie większe kostki. Jedną z nich będzie Gigaminx od M F osiem. To są tylko naklejki od Cube for You, to nie jest Gigaminx Cube for You. Cube for You jest dużo gorszy.
Tak, nigdzie nie dostaliśmy naklejek od M F osiem, a akurat trafiła się okazja kupić C cztery U. Troszkę są za duże, ale i tak wyglądają bardzo fajnie.
Tak, dosyć fajnie. Sam Gigaminx rusza się dobrze. Jest już wyrobiony, kupiliśmy dosyć wyrobionego. No, ciekawa kostka dla ciekawskich, układa się podobnie do piątki. Najpierw centry, potem krawędzie, później jak zwykłego minxa. Polecam.
Ja przejdę może teraz do kostek e, Cyclone Boys. Mm, tutaj jest akurat dwójeczka. Ona jest e, zrobiona przez nas Neon Mod, co mogliście zobaczyć e, na naszym kanale. Jest to kostka na kolorowym plastiku i tutaj było bardzo według mnie pozytywne zaskoczenie, gdy ją nabyliśmy. Chodzi naprawdę świetnie. Myśmy ją nabyli w tych czasach, gdzie wyszły kij, kij, ludzie się zachwycali kij, a ta kosteczka jest chyba nawet troszeczkę tańsza od kij. Według mnie chodzi o wiele lepiej, nie ma żadnych przycinek, jest o wiele bardziej pozaokrąglana, nie jest taka kanciasta jak kij. Niedroga, świetna dwójka. Bardzo tą kostkę polecam.
Kolejny dwunastosian od firmy M F osiem, Starminx. Dosyć prosta kostka. Porusza się dookoła narożników ścian, jak możecie zauważyć. No, jest duża, troszkę ciężka.
Troszkę topornie też chodzi, nie? Pomimo regulacji i smarowania, no, troszkę ciężko chodzi, ale tu jej, jej się na czas nie układa.
Dos-, no, dosyć fajnie. Jest, no jest łatwa, ale jest satysfakcja, że układa się taką, no, dużą kostkę, chociaż jest łatwy na to sposób.
Ja kontynuuję, czyli kolejny Cyclone Boys, czyli tym razem trójeczka na plastiku kolorowym. Chciałem powiedzieć naklejki fluo, <laughs> plastik fluo z ciemnym niebieskim. Chodzi bardzo przyzwoicie. Jest szybka, całkiem przyjemnie chodzi. Jest dosyć głośna, ale jak na, na kosteczkę z najniższej półki cenowej, dosyć przyzwoita. Całkiem fajna kosteczka.
Ja przejdę do produktów firmy Y J. To mamy kostkę Y J Geelong. Spodziewaliśmy się po niej czegoś więcej. Mówię, że tam jest bardzo dobra, lepsza niż Sulong, aczkolwiek według nas Sulong jest lepszy.
Tak, według mnie też. Fakt, że to jest ta Y J z tej starej, starej serii, teraz wyszły troszeczkę nowsze, ale Asulonga akurat mamy z tej nowszej serii, ale według mnie i Sulong, i Yulong jest lepszy od akurat od tego egzemplarza, od egzemplarza Chilonga. Ok, ja prezentuję kolejnego Cyclone Boysa, tym razem czwóreczka, też oczywiście kolorowy plastik, tym razem nie fluo, normalny, a całkiem takie sobie kolorki. Co można, tą kosteczkę już mogliście widzieć na naszym kanale, ja chyba na niej tutorial do czwórki robiłem. Jak ona chodzi? No chodzi całkiem fajnie. Znaczy ma takie, raz jest głośna, ma takie w środku leciutkie przycinki, ale ją się układa, powiem Wam, bardzo przyzwoicie. Człowiek po prostu wyrabia sobie przy takich kostkach, które troszkę zacinają, które trzeba troszkę dokładniej układać, wyrabia swo-, swo-, swoją technikę układania, dokładność. Także według mnie do domu bardzo, bardzo fajne. Ja bardzo po prostu lubię kostki na kolorowym plastiku, dlatego też ją między innymi nabyliśmy. Ona jest przyzwoitą czwóreczką. Oczywiście no, ma się nijak do, do, do nowych kostek, ale na niej się nie układa na czas. To jest po prostu dla przyjemności, dla treningu do domu.
Że już mówimy o kolorowych kostkach, kolejny produkt firmy Y J, kolorowe jabłuszko, Y J Apple, wersja czerwona, z ogonkiem fajnym.
Rusza się no dobrze jak na takie kostki zmiennokształtne. Jest nieco trudniejsza od Mirrora i bardzo fajna układanka.
E, teraz kosteczka Wittu, e, wersja pierwsza na plastiku e, zielonym z, nie wiem, czy to widać, z czarnym środkiem. To jest to miks z dwóch kostek. Taka, no były kiedyś takie, nie wiem, czy są cały czas dostępne. To jest wersja pierwsza, jak już wspominałem, z naklejki zmienione, tu są akurat te mm, Halbrighty. Jak chodzi, jest to naprawdę szybka kosteczka. Jednak trzeba dosyć dokładnie. Ona czasami się tak lekko lubi jakby rozjeżdżać, przez co tam później przyhacza. Dlatego ja nie przepadam za tą kostką, wolę, wolę inne, aczkolwiek bardzo wiele osób twierdzi, że to jest jedna z lepszych kostek, jakie wyszła. Jest naprawdę szybka, ale według mnie takie lekkie ma przyhaczenia.
Teraz przejdę do nowości od firmy Mefferts. Kostka Pyraminx Duo. Twórcą tej kostki jest Oskar, którego logo tutaj mamy. Kostka rusza się ciekawie, wraz z narożnikiem poruszają się również centry. Wygląda na dosyć trudną, ale można ją ułożyć czasami nawet w trzy ruchy. No teraz akurat nie, ale niektórzy mogą ją nawet ułożyć przez przypadek. Mimo tego, że jest bardzo łatwa, przypadła mi do gustu ta układanka.
Tutaj mamy Snake'a. Jest to no-name, jakiś tam zabawkowy, nie wiem, jakiś tam jest jakiś tam słonik.
Słonik.
Jednakże bardzo, bardzo fajny kolor, taki, taki, taki seledynkowy, zielony. Chodzi gorzej niż, niż Snake czy ten Twist od, od Shengshou.
Jest nieco mniejszy.
Jest mniejszy, no ale po prostu dla kolekcji kolega chciał się zamienić. Czemu nie? Będzie po prostu coś innego w kolekcji.
Teraz przejdę do produktów no, nieznanej nam firmy. To mamy Mirrora. Rusza się gorzej od shengshou. No ale jak już ktoś nam proponował, to mogliśmy wziąć no po prostu najzwyklejszy mirror.
Ja pokażę teraz coś takiego, czyli Mini Tower of Babel. Wersja taka pocketowa. Kasper dostał ją startując w ogólnopolskim konkursie matematycznym Kangurek.
Byłem w pierwszej dwudziestce.
<laughs> Gratuluję. Także coś takiego, bardzo ładne kolory. Bardzo łatwa oczywiście do ułożenia, nawet jak ktoś totalnie nie umie tego układać, to parę minutek i jest ułożone. Bardzo fajna. Trzeba było tam kapnąć trochę smaru, bo ona bardzo tam przycinała, teraz chodzi naprawdę płynnie, fajnie.
Kolejny produkt nieznanej firmy, dwa na dwa na trzy, taki Tower Cube, jak możecie znać. Kostka dosyć szybka, aczkolwiek w ogóle nie ścina, ale bardzo ciekawa układanka, też dosyć prosta. Też parę minutek i ktoś może wymyślić na nią sposób.
Okej, to w zasadzie byłby koniec tego filmiku. Nie wiem w zasadzie, czy to są wszystkie ko-, kostki, które mamy tak kupione w ostatnim czasie. Po prostu zajrzeliśmy na półkę, wzięliśmy te, które wiedzieliśmy, że, że są bez unboxingu, a kupione jako używane.
I tak są, jest to zdecydowana większość.
Mhm. Także myślę, że fajny był taki filmik, żeby Wam też pokazać kosteczki, e, może mniej chodliwe, mniej, mniej popularne.
No, ciekawe po prostu układanki, a z naszej strony, no to dziękujemy za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, możecie tam dać jakąś pozytywną ocenę.
<laughs> Łapka w górę i subskrypcja. Będzie to nas bardzo motywowało do dalszego nakręcania filmików dla Was. Dzięki.
Dzięki.
Dzięki. Na razie, cześć.
Cześć.